No witam i zapraszam na odcinek co nowego zrobiłem w Minecraft. Dzisiaj wam pokażę coś takiego dosyć dziwnego, co zrobiłem. Trudno to powiedzieć, co to jest, jakby taka, nie wiem, może nie świątynia, ale takie. To widać nawet stąd już widać to, co zrobiłem. Tutaj lawa, ale to będzie w następnym odcinku, wam pokażę, jak zrobić obsydian tu w tej wodzie. Bez żadnych kombinowania, ale będzie trzeba mieć dużo wiaderek. O, już nawet mam. Tu wam pokażę w tym odcinku to, co tutaj zrobiłem. Gram na nowym texture pack. No tak, ja wam pokażę, jak to jest. Wejdziemy tutaj i wam pokażę. Tutaj jest święta brzuska na razie, nie wiem, sam zastanawiam, co tutaj można wsadzić. Tu jest zejście. Tu są kolumny, które podtrzymują ten most. Podświetlone oczywiście. Co ja tutaj mam? SKKF, twoja brzuska. O, ktoś tu coś zostawił jak zwykle. Wallbait. Ale jak widzę, że niepotrzebne są. Dobra, zabieram tutaj. No ja jeden. A, zginęłem przy tym, jak budowałem. Coś mnie zarżnęło tutaj, dlatego myślałem, że będę miał dwa workbenche, ale jednak mam. Tutaj już kombinowałem z lawą, jak widać. Tutaj nawet obrazek jest. Tutaj tak udekorowane. Nie wiem, jak się wpisywało hasło na latanie. Wam bym to pokazał z góry, ale nie wiem. Tak? Aha, komendy chyba nie działają tutaj w ogóle. Szkoda, ojej, gdzieś gdzie ja wpadłem. Pokażę to wam od tej strony. Te bloczki w 1.5 naprawdę spoko są. Można ładnie udekorować, ja to też nie używam zbytnio pod to, żeby to były jakieś bloczki redstone. Ja nie jestem zawodowcem z redstone'a, od razu mówię. I tutaj raczej redstone'owych cudów nie będę robił nigdy.
Tutaj mamy udekorowane tymi płytkami nowymi z 1.5. No zeskoczymy i wam pokażę z dołu, jak to wygląda. Aha. A, jeszcze kominek wam pokażę od tej strony, ale od tej strony tam wejdziemy jeszcze. Tutaj jest jakby takie małe więzienie, czy takie pomieszczenie. Uważałem, że zrobić w środku z surowców typu żelazo, złoto, żeby ładniej to wyglądało. Oczywiście tu jest ten kwarc. Tu mój przepiękny mostek, który był na którymś odcinku wcześniejszym. Tutaj oczywiście podtrzymujące to kolumny, tutaj jest z obsydianu. Obsydian wam pokażę, jak wydobywałem obsydian. Nie tylko to, że wchodziło się do kopalni, szukało się tego obsydianu. Spróbuję wejść tędy. Tam jest wiadomo, tam cała tajna, po tym wybuchu nuklearnym przejście. Tam zejście na sam dół, tam jest ten. Nie, na którymś odcinku wam pokazywałem na pewno. Jeszcze tam coś będę robił naprawdę fajnego. A co do pewnego pomysłu Madzi, co na którymś filmie mówiła, że domek pod wodą, nie wiem, zastanawiam się niedługo nad tym, nie podjąć tego. Tylko nie wiem, gdzie ja tutaj bym to zrobił. Może tu jeszcze wejdę na górę. Tam niedługo, gdzieś koło tego miejsca będzie port dla łódek. Dlaczego tutaj tu był na początku taki mini port, ale jednak jak zrobiłem ten most tutaj, to nie ma sensu by było. Jakbym wypływał stąd na przykład. Tu jest ten most, który naprawdę mi się najbardziej podoba. Z tych ostatnich, co zbudowałem, tego co ostatnio zbudowałem. Na razie mój kanał będzie głównie o Minecrafcie i czasami o Fifie, ale tak niedługo planuję jakieś naprawdę fajne gierki tutaj też wrzucać, nie tylko Minecraft. No tutaj też moje kombinacje. <laughs> Święta brzózka dla SKKF-a. A co do domku, w domku Madzi, pod wodą, to jest trudno będzie, ale nie wiem, może tu gdzieś, a może tam kawałek dalej zrobię, naprawdę spróbuję przynajmniej zrobić domek pod wodą.
I tutaj jest, tak wygląda, a jest kominek, miałem wam pokazać chyba dokładniej. Kominek jest ze złota, jak widać. Z rudy złota i tutaj oczywiście kwarc, który się nie pali się pod wpływem ognia. Można stejka tutaj przypiec sobie, nie mam niestety. Tutaj jest takie małe pomieszczenie, nie wiem, to jest z kratami, ja bym to kojarzył z więzieniem, ale... I tak was pytam, co tu w ogóle zrobić w tym pomieszczeniu, w tym takim obiekcie. A fajnie, że Buracyk się w ogóle odezwał na YouTube, bo już dawno go nie było. Ale wracając do mojej budowli, taki mostek zrobiłem tutaj z diamentów, burżuazja. Tutaj z tych nowych blocków. Naprawdę fajne są te nowe blocki, naprawdę podobają mi się. Może niedługo tutaj na tym moście kolejowym, którym tutaj mówię, coś też zastosuję z tymi blokami nowymi. Te czerwone są naprawdę słytaśne. Ja wam to pokażę z mostu, jak to wygląda. Tam dalej nie będziemy tam na dół schodzić. Na razie, o nie, znowu creeper. Mam nadzieję, że nie rozwali mi tutaj. Siemano. Dobra, ma dziadu. Jeden. Dobra, wracamy do tego budynku. Sorry, że ostatnio nie nagrywałem w ogóle filmów jakoś. Już chyba z 2 tygodnie prawie, ale spróbuję to nadrobić trochę. Tu to co w poprzednim chyba odcinku tam dalej tam był. Tu pokazywałem wam ten most i tam wejście na górę. Już w następnym odcinku pokażę wam to i tam daleko, co jest naprawdę z bruku zrobiłem. Naprawdę mi się wydaje, że taka forteca, taka wieża. Ale to wam pokażę w następnym odcinku. O, Creeper się kurde poszedł wykąpać. Tu co Madzia mówi o tym świetle, no faktycznie chyba jest coś takiego tutaj, błędy w 1.5.1. Wersję mam 1.5.1. Tu moja wieża. Tu gdzieś planuję zrobić, może nawet tutaj gdzieś będzie port dla moich łódek.
Wracamy do domku. A, chciałem go wywalić stąd. A tam jest druga ta. Troszkę się ścięło. Troszkę się ścięło. A i mam do was jeszcze takie pytanie, czy wam muzyka podoba w moich filmikach? Czy chcecie, żebym nagrywał z muzyką, czy bez muzyki? No i jeszcze wam pokażę to troszkę w dzień tutaj. Ależ ty cieszysz się na mój widok, ty pajęcaku. Już niedługo następny odcinek będzie z cyklu co zrobię nowego w Minecrafcie na moim świecie. Ale przy okazji bonus będzie. O, lawa się chyba sama się znika, ale mam nadzieję, że nie zniknie do końca. I będę mógł wam pokazać pewien sposób na obsydian. Cześć, na razie wszystkim. I zapraszam oczywiście do subskrypcji, lajków.